Dzień dobry. W tym materiale instruktażowym zaprezentuję, jak w kilku prostych krokach założyć konto w systemie Szkolna Kasa oraz jak opłacać zbiórki organizowane przez skarbnika klasy. Na początku otwieramy wiadomość e-mail z zaproszeniem otrzymaną z systemu. Po kliknięciu przycisku Chcę dołączyć do konta klasowego otwiera się formularz rejestracyjny dla rodzica. Wprowadzamy wymagane dane, definiujemy hasło, akceptujemy regulamin oraz niezbędne zgody. Na zakończenie wybieramy przycisk Zarejestruj. Następny etap to dodanie dziecka do klasy. Uzupełniamy imię i w razie potrzeby modyfikujemy nazwisko. Opcjonalnie możemy wskazać datę urodzenia oraz dodać zdjęcie. Kończymy klikając przycisk Dodaj. System wyświetli potwierdzenie, że dziecko zostało prawidłowo dołączone do klasy. Od tego momentu uzyskujemy dostęp do konta klasowego. Aby wyświetlić aktualne zbiórki, po kliknięciu w menu wybieramy opcję Aktualne zbiórki. Na ekranie pojawi się lista wszystkich zbiórek powiązanych z naszym dzieckiem. Po kliknięciu w tytuł uzyskamy szczegółowe informacje o danej zbiórce, a klikając w przycisk Zapłać możemy od razu dokonać wpłaty. W szczegółach zbiórki znajdziemy informacje o wymaganej kwocie, ostatecznym terminie wpłaty oraz numerze rachunku bankowego zbiórki. Wpłaty można dokonać bezpośrednio z naszego konta bankowego na rachunek bankowy zbiórki, ale należy pamiętać, że taka wpłata wiąże się z dodatkową opłatą w wysokości jednego złotego pobieraną przez operatora systemu i o taką kwotę należy powiększyć każdy przelew zlecany w naszym banku. Z tego powodu najwygodniejszym i rekomendowanym sposobem jest płatność bezpośrednio w systemie Szkolna Kasa. Wystarczy wybrać przycisk Zapłać i zatwierdzić transakcję. Aby móc korzystać z płatności bezpośrednio w systemie, oczywiście konieczne jest posiadanie środków na koncie rodzica. Doładowanie konta rodzica odbywa się poprzez przelew bankowy na indywidualny numer rachunku przypisany każdemu rodzicowi. Taka wpłata nie wiąże się z żadną dodatkową opłatą. Środki zaksięgowane zostaną na naszym koncie maksymalnie w ciągu dwóch dni roboczych od momentu zlecenia przelewu w banku. Numer rachunku dostępny jest na stronie głównej systemu. Po jego kliknięciu możemy dodatkowo przejść do historii transakcji i sprawdzić wszystkie wpłaty oraz wypłaty.
Istotne jest, że przy pierwszej płatności system poprosi o podanie numeru PESEL oraz numeru telefonu, co pozwoli zweryfikować tożsamość użytkownika i zwiększyć bezpieczeństwo transakcji. Numer telefonu dodajemy za pomocą kreatora dostępnego po kliknięciu w przycisk Dodaj numer telefonu. Kreator poprosi o potwierdzenie najpierw kodem przesłanym na adres e-mail, a następnie po wpisaniu numeru telefonu kodem S M S. I to wszystko. Od tej chwili możemy w pełni korzystać z konta klasowego, przeglądać zbiórki oraz wygodnie opłacać je online. Dziękuję za uwagę.